Dzisiaj następny przegląd nowości ze sklepu Pepco. Są wśród nich nowe dekoracje, ozdoby i akcesoria wiosenne i wielkanocne, które na pewno warto kupić. Zostaw łapkę w górę oraz komentarz, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. W komentarzu koniecznie napisz, która. A jeśli jesteś tu pierwszy raz, zostaw subskrypcję, aby być na bieżąco z nowościami z wielu różnych sklepów. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Witam serdecznie i zapraszam do oglądania. W sklepach Pepco coraz częściej pojawiają się nowości wielkanocne. Na przykład ta figurka przedstawiająca zające kosztuje piętnaście złotych. Są też takie nowe figurki wielkanocne, które znaleźć możemy już w niektórych sklepach Pepco. Pan Zając i Pani Zającowa kosztują również piętnaście złotych. Nie są niestety podane wymiary tych ceramicznych dekoracji. A to druga figurka przedstawiająca pana Zająca, trzymającego pisankę. W dekoracjach wielkanocnych jak na razie dominują zające, a to następne w trzech kolorach do wyboru. Dekoracje te również są ceramiczne, a każdy zając kosztuje piętnaście złotych. Wśród dekoracji wiosennych, wśród nowości znaleźć możemy na przykład sztuczne rośliny w szklanych pojemnikach. Ta dekoracja składająca się ze sztucznych kwiatów kosztuje osiem złotych. Tyle samo, bo osiem złotych kosztuje ta wiosenna kwiatowa ozdoba. Poza tym w sklepie Pepco wśród nowości znaleźć możemy też takie ceramiczne wazony. Wazoniki mają wysokość trzynaście centymetrów, a każdy z nich kosztuje sześć złotych. czterdzieści złotych kosztuje prostokątna dekoracyjna taca z metalu, szkła z lustrzanym dnem. Ma wymiary około dwadzieścia osiem na dwadzieścia centymetrów. Tutaj dostępna była w kolorze srebrnym. Wśród dekoracyjnych tac znaleźć możemy też taką okrągłą metalową tacę w kolorze złotym. Spód tacy, tak jak w poprzedniej, jest lustrzany. Ma średnicę trzydzieści centymetrów, a jej cena to trzydzieści złotych. I jeszcze jedna wśród dekoracyjnych tac, tym razem nieco mniejsza niż poprzednia. Taca ze szkła i metalu z lustrzanym dnem. Ma średnicę dziewiętnaście i pół centymetra, a jej cena to dwadzieścia złotych. Nowe w sklepie Pepco są widoczne teraz poliestrowe koce. Mają ten sam wzór i kilka kolorów do wyboru. Wymiary sto pięćdziesiąt na dwieście centymetrów, a cena każdego z nich to trzydzieści pięć złotych.
Te poliestrowe narzuty na łóżko w ozdobne liście są z jednej z nowych kolekcji, jaka pojawiła się w sklepie Pepco. Mają wymiar dwieście dwadzieścia na dwieście czterdzieści centymetrów. Cena narzuty to dziewięćdziesiąt złotych. I jeszcze jeden wśród nowych wazonów, jakie kupić możemy w tym sklepie, tym razem szklany. Jego cena to piętnaście złotych, a wysokość to siedemnaście centymetrów. A to zestaw prostokątnych podkładek na stół, wiosenne kwiatowe wzory. Mają wymiar dwadzieścia osiem na czterdzieści trzy centymetry, a zestaw zawierający cztery kosztuje pięć złotych. Ta palma mająca wysokość sto dziesięć centymetrów jest z jednej z nowych kolekcji, jakie pojawiły się w sklepie Pepco. Sztuczne drzewko w doniczce kosztuje sześćdziesiąt złotych. A to nowy niewielki kosz na śmieci z pokrywką mającą kształt kwiatu. Cena kosza z tworzywa sztucznego to osiem złotych, a wysokość to trzynaście centymetrów. Wśród nowości znaleźć możemy też termiczną walentynkową szklankę z podwójnym dnem. Szklanka z uchwytem w kształcie serca kosztuje siedemnaście złotych. Może być myta tylko ręcznie, nie nadaje się do mikrofalówki. Pojemność tej szklanki to dwieście dziewięćdziesiąt mililitrów. W niektórych sklepach Pepco kupić możemy też silikonowe formy wielkanocne, na przykład taką w kształcie barana za pięć złotych. Znaleźć możemy też ceramiczne figurki przedstawiające zająca z kokardą. Taka wielkanocna ozdoba kosztuje dwanaście złotych. A to dekoracje przeznaczone na balkon, taras lub do ogrodu, działające na baterie. Mają do wyboru kształt na przykład biedronki lub pszczoły. I jeszcze jedna nowość w sklepie Pepco, gąbki kuchenne w kształcie kwiatu lub na przykład motyla. Dwustronna gąbka kosztuje dwa złote. Dostępna jest z jednym wzorem motyla oraz z kilkoma wzorami kwiatów. Jest też zestaw kuchennych ściereczek z mikrofibry. Jedna ze ściereczek w zestawie jest w kwiaty, pozostałe mają jednolity kolor. Cena kompletu to pięć złotych. Ściereczki mają wymiary trzydzieści na trzydzieści centymetrów. Wśród nowych akcesoriów znaleźć możemy kosz na śmieci z tworzywa sztucznego oraz składaną miskę. Tak wygląda kosz o wymiarach szesnaście na dwadzieścia sześć i pół i trzydzieści centymetrów. Ma pojemność siedem litrów, kosztuje dwadzieścia pięć złotych.
Tak natomiast wygląda okrągła, składana miska. Ma średnicę około trzydzieści osiem centymetrów, a po rozłożeniu wysokość piętnaście centymetrów. Pojemność miski to dziesięć litrów, a cena piętnaście złotych. Nowe są też te wieszaki z tworzywa sztucznego w zestawie po cztery. Każdy utrzymuje rzeczy o łącznej wadze do jednego kilograma. Cena zestawu to osiem złotych. Z tworzywa sztucznego jest też zestaw klamerek w ozdobne kwiaty. Komplet zawiera dwanaście, a cena zestawu to sześć złotych. Widoczna teraz ramka na zdjęcia z kwiatowym obrazkiem jest drewniana. Kosztuje osiem złotych, ma wymiary trzynaście na osiemnaście centymetrów. Drewniana jest też ta, nieco większa od poprzedniej ramka na zdjęcia. Ma wymiary piętnaście na dwadzieścia centymetrów, a jej cena to siedem złotych. W sklepie Pepco kupić możemy też drewnianą ramkę przeznaczoną na trzy zdjęcia. Każde z miejsc przeznaczone jest na zdjęcie o wymiarach dziesięć na piętnaście centymetrów. Cena tej ramki to piętnaście złotych. I jeszcze jedna wśród dekoracyjnych ramek, jakie kupić możemy w sklepie Pepco. Również z obrazkiem przedstawiającym kwiaty. Kosztuje pięć złotych, ma wymiary dziesięć na piętnaście centymetrów. Wśród nowości dla zwierząt w sklepie Pepco znaleźć możemy na przykład pojemnik przeznaczony do czyszczenia łapek. Pojemnik z tworzywa sztucznego z silikonową szczotką w środku kupić możemy za dwanaście złotych. Nowa jest też szczotka do czesania przeznaczona dla zwierząt. Jej cena to dwanaście złotych. Jest łatwa w czyszczeniu dzięki ruchomej części usuwającej sierść. Zobaczmy, co jeszcze wśród nowości znaleźć możemy w sklepie Pepco. Nowe są też akcesoria turystyczne. sześć złotych kosztuje organizer na kable lub leki. Te same wzory widoczne są na tej turystycznej kosmetyczce zapinanej na zamek. Wewnątrz kosmetyczki znajduje się niewielka kieszonka, również zapinana na zamek. Jej cena to piętnaście złotych. Jest też metalowy pojemnik na chleb z bambusowym uchwytem. Ma pojemność trzy litry, tak wygląda po otwarciu. Cena pojemnika to trzydzieści złotych. Poza tym w sklepie Pepco kupić możemy też silikonowe formy do ciast. Ta kosztuje piętnaście złotych, ma wymiary dwadzieścia sześć na czternaście i pół centymetra. Okrągły silikonowy pojemnik do pieczenia kosztuje osiem złotych. Ma wymiary dwadzieścia cztery i pół na osiemnaście centymetrów.
I jeszcze jedna wśród silikonowych foremek. Cena formy to dziesięć złotych. Jest też duża silikonowa forma z foremkami na muffinki. Zawiera sześć foremek, ma wymiar dwadzieścia sześć na siedemnaście centymetrów. Jej cena to dwanaście złotych. I jeszcze jedna nowość w sklepie Pepco, porcelanowy kubeczek o pojemności trzysta trzydzieści mililitrów. Wzorzysty zarówno na zewnątrz, jak i w środku. Krawędzie i uchwyt kubeczka mają zdobienia w kolorze złotym. Kubek kosztuje dziesięć złotych, może być myty tylko ręcznie, nie nadaje się do mikrofalówki. Jest też nowa osłonka z tworzywa sztucznego na doniczkę, której cena to siedemnaście złotych. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.